Czas zacząć zabawę na absolutnie najwyższym poziomie. Czwarty sezon na ratunek Schalke V2 w FC24 i w końcu powróciliśmy do głównej klasy rozgrywkowej w Niemczech. Witamy w Bundeslidze. W Bundeslidze, w której to już teraz widzimy, operują kluby takimi kwotami, jakie nam się nie śniły jeszcze nie tak dawno temu. Zostają potwierdzane transfery, jak chociażby dołączenie do nas Tobiasa Rubio, który za 4 miliony tam z hakiem i Dominikiem Schadem opuszcza naszą drużynę. Uważam, że ten deal to było po prostu coś niesamowitego. No ale właśnie, jesteśmy w Bundeslidze, w tej głównej klasie rozgrywkowej, oprócz nas FC Köln, Mainz, Borussia Dortmund, Augsburg, Bayern München, Frankfurt, Hannover, Hertha Berlin, Bayer Leverkusen, Borussia Mönchengladbach, RB Lipsk, Freiburg, Werder Brema, Hoffenheim, Union Berlin, VfB Stuttgart i Wolfsburg. Innymi słowy, tutaj każdy mecz to będzie starcie na totalnie najwyższym możliwym poziomie, więc kto wie, może ten jeden sezon interwału, kiedy to jeszcze spędziliśmy go w drugiej Bundeslidze, pozwolił nam wyklarować trochę ten skład, pozwolił nam rozwinąć niektórych zawodników na zdecydowanie lepszy poziom. No właśnie, co do zawodników, musimy przejść tutaj do informacji takich jak to, że Marc Casado jest w szczytowej formie, takiej, że Arnold udał się na wypożyczenie do Bragi, a dołączył do nas Tobias Rubio, że sprzedaż koszulek jest jednym z istotnych celów w tym sezonie. Innymi słowy, mamy zarobić 120 milionów euro na sprzedaży koszulek, więc no nic tak nie podkręca sprzedaży koszulek jak jakiś potężny transfer, czy po prostu fenomenalne występy jednego konkretnego zawodnika, najlepiej jakiejś gwiazdy. Jeżeli chodzi o sukces krajowy, naszym zadaniem jest zakończyć przygodę w DFB Pokal co najmniej na 1/8 finału, a w Bundeslidze mamy sezon zakończyć w środku tabeli, czyli po prostu utrzymać się, rozumiem, w Bundeslidze. Co do DFB Pokal, kurczę, fajnie by było, no z jednej strony nie mamy na tyle komfortowej sytuacji, żeby móc sobie pozwolić na totalne olanie ligi i skupienie się na rozgrywkach pucharowych, ale fajnie by było skupić się na pucharze i móc go wygrać. To by było coś naprawdę niesamowitego. Jeżeli chodzi o ekspozycję marki, mamy ściągnąć jednego kluczowego zawodnika grającego u nas na pozycji napastnika, a także wymagają 5 zwycięstw w meczach wyjazdowych w tym sezonie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o rozwój młodzieży, mamy ściągnąć co najmniej 3 piłkarzy w wieku poniżej 20 lat o potencjale większym niż średnia ocen ogólnych piłkarzy o tej samej pozycji oraz ściągnąć do szkółki juniorów 2 zawodników grających na pozycji obrońców w liczbie 2. No dobrze.
To skoro tak, to chciałbym wam zaprezentować w takim razie skład, który wygląda nieco interesująco przede wszystkim ze względu na zawodników, którzy do nas dołączyli. I teraz, jak patrzę na tę ekipę, to szczerze powiem, jakoś wiele słabych punktów to ja tutaj nie widzę. Aczkolwiek są pewne pozycje, które sprawiają, że zaczynam poddawać w wątpliwość sensowność tych transferów i tych piłkarzy u nas. I ja nie chcę tutaj absolutnie wieszać na kimś, nie chcę kogoś obwiniać, ale uważam, że mimo wszystko nasi skrzydłowi mogliby dawać troszeczkę więcej od siebie. Nie wiem, czy też tak uważacie, bo ja mam takie nieodparte wrażenie. Przejdźmy do zarządzania drużyną i już pokażę wam nasz skład, zaczynając od głębi. Jeżeli chodzi o wyjściową jedenastkę, to ta najmocniejsza na papierze prezentuje się oczywiście następująco. Na zmianę dla Eliasa Posza obecny Bauer, Scott oraz Weiss. Na prawej obronie w miejsce Matricianiego, który ma już 27 lat, jest już przygotowany Tobias Rubio, zaledwie 22-letni Argentyńczyk, który jest przygotowany do tego, by wkroczyć do wyjściowego składu. I mam nieodparte wrażenie, że prędzej czy później to zrobi. Jeżeli chodzi o środek obrony, tutaj oczywiście Mattia Viti, Eric Martel, ale oprócz tego Ariel Mosur, Leo Greiml, no mamy także Kamary, Bauera i tak dalej, i tak dalej. Lewa strona to jest oczywiście Prince Anning, teoretycznie mógłby na niej występować także Rubio, ale jest Florian Kleinhansl, Arnold, a także wracający z wypożyczenia Jung. Jeżeli chodzi o środek pola, Paul Seguin, Casado, Wosz, Kamara, Jung i Turrientes. Na pozycji środkowego pomocnika albo środkowego napastnika tutaj Dawid Haas, Cyril Nżąż, Iker Ruiz. No i jeżeli chodzi teraz o skrzydła, Eren Dinkci, Mohamed Angiemang, Christopher Velde, Iker Ruiz wspomniany wcześniej i Jan Niklas Beste. I właśnie te pozycje to jest coś, z czym mam problem, bo z jednej strony na tych skrzydłach u nas właśnie co chwilę pojawia się jakaś perełka taka jak chociażby Mohamed Angiemang. Pojawia się ktoś taki jak Iker Ruiz, jak Kaczmarek, jak wypożyczony Werner. Ktoś, kogo po prostu jest szkoda zmarnować, szkoda jest nie wykorzystać jego ogromnego potencjału. Z drugiej jednakże strony, jeżeli chcemy się wzmacniać, to trzeba też wprowadzić do tej drużyny kogoś z prawdziwym uderzeniem, takiego, no, gwiazdę, po prostu gwiazdę. Patrzymy na zawodników wypożyczonych i aktualnie tak to wygląda. No i wspomniany właśnie Johann Werner w tym Galatasaray wypożyczony ma 73 punkty overalla już. Sugerowaliście, niektórzy z was sugerowali w sekcji komentarzy, że może warto byłoby Wypożyczyć Dawida Haasa, a w jego miejsce do sezonu może na sezon ściągnąć jakiegoś weterana, który pełniłby rolę zmiennika Linusa Jansena. Aczkolwiek no problem jest taki, że okej, no będziemy przez to marnować potencjał Dawida Haasa, ale de facto my nigdy tego potencjału nie wykorzystamy, jeżeli będziemy co chwilę tylko dawać mu grać na wypożyczeniu, a u nas nie będziemy go wykorzystywać, a de facto to zawodnik, który tak no nie najlepiej sobie radził, jeśli mam być szczery. Najlepiej o nas oczywiście świadczy Linus Jansen, 19-letni zaledwie Niemiec mający 82 punkty overalla, taka perełka, której będziemy pilnować. To jest nasz diamencik, to jest nasze oczko w głowie, które z pewnością zaraz otrzyma propozycję przedłużenia kontraktu i to taką lukratywną propozycję przedłużenia kontraktu musi otrzymać także Mattia Viti, Cyril Njonge ze względu na ich klauzulę odstępnego. No i właśnie, Jan Niklas Beste to jest kandydatura, która mnie mocno zastanawia. 2 lata kontraktu dla tego zawodnika, ale dobrze, może first things first i zobaczmy. Agent sugerowałby nam podniesienie płacy już nawet do 40 tysięcy tygodniowo ze względu na to, w jakiej lidze się znajdujemy i ze względu na oczywiście lepsze sytuacje finansowe. No jest to sporo. Zobaczymy, czy uda się tutaj omówić jakąś inną kwotę, jakąś inną rolę. Chciałby przedłużyć sam z siebie o rok, więc myślę, że o 2 lata uda się nam z Włochem przedłużyć ten kontrakt. Możemy zaproponować klauzulę odstępnego, która będzie trochę odrealniona, ale dzięki temu osiągniemy ich maksimum po prostu i teraz sobie przerzucimy to na 70 milionów i mam nadzieję, że do 70 milionów będziemy w stanie to zrenegocjować. Tak też się stało, więc Mattia Viti podwyższa no ponad dwukrotnie tę swoją klauzulę odstępnego. Natomiast jeżeli chodzi o tygodniówkę, zaproponujemy mu 35 tysięcy tygodniowo. Zgadza się na to Mattia Viti, więc te kontrakty podnosimy, ale jednocześnie też trzymamy rękę na pulsie, jeżeli chodzi o tych zawodników, których no nie chcielibyśmy za wszelką cenę stracić. Cyril Njonge, czy on jest zagrożony? A dopiero co niedawno z nim negocjowaliśmy kontrakt, więc nie jesteśmy w stanie nawet z nim tej umowy przedłużyć. Możemy teoretycznie też z RNM Dinkci. Mamy tutaj kilku zawodników, którzy zarabiają w sumie bardzo dużo, jak na przykład Mark Casado, który no słusznie zauważyliście, że zarabia naprawdę, naprawdę spore pieniądze, te 44 tysiące, zważając na to, że w pewnym momencie od Marka Casado dostaliśmy teoretycznie ten komunikat, że dla faceta to już jest raczej koniec przygód z rozwojem, no i 86 tygodni. Kurczę, szczerze mówiąc, patrząc teraz na jakiś potencjał tutaj w środku pola, czekajcie, muszę sobie to tak trzeźwo, trzeźwo na to spojrzeć.
Dużo mniejsze pieniądze zarabia, no nieporównywalnie mniejsze, Josza Wosz, który czy daje wcale tak mniej od Marka Casado? No nie wydaje mi się. Z drugiej strony mówiliśmy o tym, że ten Mark Casado będzie idealnym następcą dla Paula Segina, no tylko, że no najwidoczniej okazało się, że jednak nie, a Paul Seguin może i stary, ale nadal jary, mimo 32 lat na karku. Czy on nadal się będzie... Tak, on się będzie nadal rozwijał. To mnie akurat bardzo cieszy. Za 12 tygodni już osiągnie 78 punktów overalla, więc kapitalnie. No dobrze. Uważam, że możemy się z niektórymi z zawodników tutaj spokojnie, bez jakiegoś specjalnego rozpaczania, rozstać. Tak po prostu uczciwie na to spoglądając. Tobias Rubio, on ma tak małą klauzulę, my dopiero co z nim ten kontrakt przedłużyliśmy, szczerze powiem, zgodziliśmy się na tę klauzulę, jak on był jeszcze oceniony na około 73 punkty overalla bodajże. I w tym momencie ta jego klauzula już wygląda tak, że no ja mam nadzieję, że żaden klub nie postanowi nam go ukraść tak od razu. To samo tyczy się Christophera Velde, który no myślę, że zasłużył na przedłużenie kontraktu de facto, jakby nie patrzeć, to jest zawodnik, który jest odpowiedzialny. Aha, uznali ofertę wyjściową za zbyt niską, by w ogóle dalej rozmawiać. No to świetnie. Christopher Velde jest trochę de facto odpowiedzialny za ten awans tutaj. No ale właśnie. Pomysł na wzmocnienie. Nie ukrywam, że wytyczne, które sobie wcześniej ustawiliśmy co do ewentualnego wyszukiwania zawodników, którym potencjalnie to się kończy kontrakt i ich klub aktualny nie kwapi się do ich przedłużenia, robią robotę. No bo okej, odpuśćmy sobie tutaj takiego zawodnika jak Alejandro Grimaldo czy Martin Baturina, ale Jamie Bynoe-Gittens to jest transfer, który zakrawałby o trochę świętokradztwo. To jest transfer, który byłby czymś, o czym mówiliby kibice, myślę, nie tylko w samym Zagłębiu Ruhry, nie tylko w okolicach Dortmundu i Gelsenkirchen, ale i w całej Europie. No bo transfery pomiędzy Borussią Dortmund a Die Königsblauen zawsze jednak rozbudzają wyobraźnię i po prostu rodzą masę plotek. To jest zawodnik, który, nie ukrywam, patrząc na to, że on ma zaledwie 11 miesięcy tego kontraktu jeszcze, to jest piłkarz, który faktycznie powoduje, że zaczynam się zastanawiać, czy może nie warto byłoby ściągnąć go do nas. Nie miałby daleko, daleko ta przeprowadzka by nie wyglądała. Trafiłby do klubu, w którym by grał od pierwszej do ostatniej minuty. No ewentualnie taką opcją, być może realniejszą dla niektórych, wydawałby się nawet Jakub Kamiński, a może nawet i bardziej sensowną ze względu na to, że Kuba Kamiński jest skrzydłowym, który odhaczyłby nam od razu tę pozycję lewego napastnika jakby, że nie mielibyśmy tutaj problemu już później z pozycją napastnika i ściągnięciem tutaj potencjalnie do nas napastnika, no bo to jest zawodnik, którego mielibyśmy do nas ściągnąć. No i jest tutaj także ten Blas, oczywiście Ludowicz Blas, który z nami kontraktu nie chciał podpisać, aczkolwiek Kamiński, no Bino Gittens to na pewno to jest zawodnik, który by się rozwijał kosmicznie, ale on nie pozwoliłby nam zrealizować transferu, to jest pewne. Z kolei Kamiński to jest zawodnik, którego moglibyśmy też zobaczyć, czy jesteśmy w stanie sfinalizować ten transfer. Jego kontrakt też jest bliższy ku końcowi. Pytanie, czy taki zawodnik, taki klasowy grajek, chciałby się w ogóle zdecydować na przenosiny do Beniaminka? Też nie. Jeżeli chodzi o wymianę, możemy tutaj ze skrzydłowych nawet ewentualnie zaproponować im wymianę bezpośrednią za Jana Niklasa Beste na przykład, żeby tutaj zrobić pełną rotację, jeżeli chodzi o tę pozycję i podmianę Jana Niklasa Beste na Kubę Kamińskiego. Do tego moglibyśmy dorzucić 20 milionów euro i to moim zdaniem byłaby naprawdę lukratywna kwota. No i jeszcze, żeby znać moją hojność, dorzuciłbym 3% od sprzedaży. O ile Wolfsburg jest zainteresowany kandydaturą Jana Niklasa Beste, tak te 20 milionów potraktowali raczej jako coś w formie żartu. Nie będziemy się jednak poddawać i zaproponujemy im 23,5 miliona. Dodatkowo oczywiście Jan Niklas Beste, czyli z delikatną górką 40 milionów euro za Kubę Kamińskiego. Zatem składamy teraz taką ofertę i zobaczymy, co na to powie przedstawiciel Wolfsburga. On powiedział, że jest wart ich zdaniem Kamiński te 30 milionów i Jana Niklasa Beste i nie zejdą poniżej tej kwoty. Mam nieodparte wrażenie, że jednak poniżej tej kwoty zejdą, tylko to jest kwestia odpowiedniej kwoty, takiej jak 25,5 miliona euro, 26 600, więc jeżeli zaproponujemy im 26, to myślę, że ten deal mógłby zostać uznany za domknięty. 26 milionów i Jan Niklas Beste. Taka oferta jest na stole dla Wolfsburga. I jak to natomiast wygląda w przypadku Borussii Dortmund? To jest bardzo dobre pytanie. Moglibyśmy im najmniej spróbować zaoferować około 40 milionów, dlatego no spróbujemy, chociaż wartość Bino Gittensa przekracza na pewno tutaj to, co możemy zaoferować Wolfsburgowi, składając taką ofertę, jaką złożyliśmy. Jeżeli chodzi o skrzydłowych, tutaj raz jeszcze damy, oj, nie Erena Dinkci, a dlaczego nie mogę tutaj, dlaczego nie mogę w tych negocjacjach uwzględnić już, no rozumiem, no gra nie chciałaby, żebym Gra nie chciałaby chyba, żebym naraz domknął ten sam transfer i jakby jednego zawodnika zgubił i drugiego zawodnika zgubił. No z jednej strony rozumiem, z drugiej trochę jest to dla nas problematyczne, bo przez to, że dogadałem tamten transfer, no to teraz już de facto nie będę w stanie dogadać dalej tego transferu Bynoe Gittensa, uwzględniając w tym oczywiście kandydaturę Jana Niklasa Beste. No i to jest troszeczkę problematyczne, nie będę kłamał. Natomiast Eren Dinkci, no akurat jemu bym szansę dał. Jan Niklas Beste, mam wrażenie, że to jest zawodnik, który troszeczkę bardziej podpadł, a z drugiej strony, dlaczego? To Eren Dinkci to też jest piłkarz, który nie spełniał trochę norm, można by powiedzieć, jakie stawialiśmy przed naszymi zawodnikami w minionym sezonie. Dlatego zaproponujmy Eren Dinkci 20 milionów euro i 8% od sprzedaży w przyszłości. 25 baniek tylko i Eren Dinkci za Bynoe Gittensa? To jest niesamowicie niska kwota. To jest skandalicznie niska kwota, jaką chce tutaj Borussia Dortmund za taką perłę, jaką jest Jamie Bynoe-Gittens. No wiecie co, oni nam już tutaj dali 23. Ja będę brutalny teraz i niestety, ale trochę im napluję w barszcz, ale ja nawet chcę to zrenegocjować do 22 milionów 500 i Erena Dinkciego, czyli łącząc sobie kwoty, mamy w sumie de facto to jest 38 milionów euro za ziomka, który ma wartość rynkową 50 baniek, ma 22 lata i wszyscy dobrze wiemy, jaki drzemie w nim potencjał. Borussia Dortmund zaakceptowała taką propozycję, ta oferta leży na stole. Szczerze powiem, nie spodziewałem się totalnie, że oni się na coś takiego zgodzą. Jest to dla mnie bardzo, bardzo zaskakujące. Miles Part-Harris, jak widzicie, mimo iż spędził cały rok w Lechu, no to nie rozwinął się ani trochę. To samo Nael Antoine, więc akurat sprzedaż tych piłkarzy okazała się być dla nas zdecydowanie strzałem w dziesiątkę. Moi najdrożsi widzowie, sami widzicie, co się tutaj dzieje, a dzieją się rzeczy naprawdę, naprawdę wielkie. Mamy opcję podpisania Jamie'ego Bynoe-Gittensa, mamy opcję podpisania także Kuby Kamińskiego i teraz no od was będzie zależało to, po którego z tych piłkarzy ostatecznie się zgłosimy.
Tak, wiem, to jest straszne to, co ja teraz zrobię, ale no, trzeba się czasami zdecydować i na takie ruchy. Rozpocznijmy scouting z kolei i tutaj wyślijmy scouta do Niemiec, gdzie wyszukajmy sobie mocnego w obronie i najchętniej niech to będzie po prostu typowy mocny środkowy obrońca. Mieliśmy takie zadanie znaleźć dwóch takich zawodników, więc dzięki temu będziemy mieli z głowy po prostu zabezpieczenie sobie tej pozycji. Ja nie ukrywam, że nawet jeżeli tego Jamie'ego Bynoe-Gittensa byśmy do nas ściągnęli, to ja później ten temat ściągnięcia do nas kluczowego zawodnika grającego na pozycji napastnika bym załatwił. Kto wie, może chociażby przez podpisanie za darmo tego Ludowicia Blaza, dlaczego by nie? Może ściągnęlibyśmy tutaj Laurientem, może jeszcze jakaś rotacja by się wydarzyła pomiędzy innymi zawodnikami, może Thiago Thomas, może jakiś inny napastnik, który by, no właśnie, no czy pełniłby tutaj rolę kluczową? No raczej nie, ale Fran Navarro ewentualnie na zasadzie jakiegoś takiego transferu, może wypożyczenia, kurczę, właśnie. W sumie nie sprawdzaliśmy dawno wypożyczeń. Pytanie, czy w ogóle na wypożyczenia się tutaj ktokolwiek jeszcze decyduje, oferując zawodników z takiego topu. Ale możemy zatem ustalić tutaj domyślne wytyczne. Dajmy sobie do wypożyczenia zawodników pozycję napastnika. I możemy zatem przeszukać tutaj tę listę i widzimy, że Geronimo Donima z Villarrealu jest między innymi do wypożyczenia. I to jest zawodnik, który wydaje się być najkonkretniejszym kandydatem. Ewentualnie Jovan Żivković z Lens. Też jego statystyki wydają się być całkiem niezłe. Conor Drew. Conor Drew, nie wiem, czy on wydaje się być niezły, czy nie, ale no dobrze, no zaobserwujemy sobie tych zawodników, chociaż wydaje mi się, że raczej tutaj nie musielibyśmy się posiłkować jakoś specjalnie wypożyczeniami. Wiecie dobrze, z czym was zostawiam. Kuba Kamiński, Jamie Bynoe-Gittens. Na papierze no zdecydowanie korzystniej wygląda oferta za Jamie'ego Bynoe-Gittensa, aczkolwiek ona nie zrealizuje nam tego transferu. Ja też nie chcę na siłę robić tutaj polskiej kolonii, ale no taka decyzję już zostawiam wam. Uważam niemniej, że Jamie Bynoe-Gittens i Kuba Kamiński, niezależnie od tego, na którego z tych zawodników się zdecydujecie, to będzie dla nas kolosalne wzmocnienie. Mamy informację o zwiększeniu budżetu transferowego, mamy także ofertę transferową za Ikera Ruiza. Newcastle United chciałoby ściągnąć tego zawodnika do nas. Paul Seguin mówi z kolei, że ma nadzieję, że już ruszamy i już będziemy działać z tematem ewentualnych wzmocnień, ewentualnych transferów, więc no tak, mogę go uspokoić, że będziemy jak najbardziej działać. No właśnie, a nasi kandydaci na nowego zawodnika Schalke już się upominają o rozmowy kontraktowe, więc ja też się upominam o rozmowy kontraktowe. Piszcie w sekcji komentarzy.